Cześć, Daszbur. Dziś na strzelnicy w Suchodole bardzo dużo się dzieje. Właśnie mamy piknik z okazji Dnia Dziecka, czyli wielkie święto. Są psy, są sokoły, są namioty Polskiego Związku Łowieckiego, mamy szkolenia medyczne, mamy pokazy prac psów myśliwskich. Zapraszamy serdecznie.
Jakie lasy otaczają nas? Gęste. Brawo, jedyny, który pierwszy raz odpowiedział. Bo albo iglaste, albo liściaste, a ja później muszę podpowiadać.
Witamy na pikniku z okazji Dnia Dziecka w Suchodole zorganizowanym przez Polski Związek Łowiecki Zarząd Okręgowy w Warszawie. Na pikniku obok zaproszonych gości, czyli dzieci i ich opiekunów ze szkół okolicznych, są również władze gminy, jest straż pożarna, policja, straż miejska, są również przedstawiciele różnych organizacji oraz kół łowieckich z naszego regionu. Dzieci się bawią fantastycznie. Chciałam przy tej okazji podziękować również sponsorom.
Jesteśmy tutaj z Nikonem, wystawiamy się z takim sprzętem nie tylko łowieckim, ale także obserwacyjnym. I mamy taki konkurs, który razem z P Z Ł organizujemy i to jest właśnie konkurs, w którym dzieciaki szukają takie zwierzaki, które mamy tutaj dookoła, pewnie filmowałeś, wypchane i wpisują w okrąg po prostu gatunek zwierzę, zwierzęcia, którego zobaczyły i dzięki temu poznają zwierzaki jakby przez taką naturalne w ogóle podejście i automatycznie też mają szansę dostać jakąś nagrodę od Nikona.
Szanowni Państwo, za moment rozpocznie się pokaz kynologiczny. Serdecznie zapraszamy na pokaz zachowania się przy dziku psów myśliwskich, opis ras psów myśliwskich i krótki pokaz aportowania. Dziękuję.
Zapraszamy.
Zapraszamy.
Pokaz kynologiczny właśnie dobiegł końca. Zapraszamy na kolejne pokazy pomocy przedmedycznej. Będzie to tutaj koło domku naszego strzeleckiego.
Piknik z okazji Dnia Dziecka na strzelnicy myśliwskiej w Suchodole dobiega końca, a my serdecznie dziękujemy raz jeszcze wszystkim, którzy się na nim pojawili. Było masa atrakcji, było masa y, zabawy, masa śmiechu, przyjemności, a także edukacji. Dziękujemy jeszcze raz każdemu, kto y, przyłączył się do nas. Dziękujemy sponsorom i do zobaczenia za rok. Daszbur, cześć!